Ogląda, zawsze to słuchamy, ojciec wyłącz to, wyłącz to. Albo dzisiaj porozmawiamy o przestępstwach seksualnych w rodzinie, to od razu <laughs> wyłącz.
Bo on nie chce słuchać tego. On się boi takich tematów. Że...
A, włącz muzyczkę.
Następny będzie.
A co ja mam robić?
Nie wiem, ty jesteś dzisiaj. Jesteś dzisiaj sierotką. Już. Nie widać nazwisk? Nie widać. Wielkie rozwiązanie konkursu dzisiaj.
A to już nagrywa.
Co? Tak, już nagrywam, tak. Gusina jest dzisiaj sierotką, jako że pozowała, to też będzie losowała. Zgłosiło się około 30 osób. Tutaj są wasze nazwiska. Wielkie losowanie. Komora maszyny losującej jest pełna. Proszę bardzo. Losujemy. Mieszaj, mieszaj.
Już mogę?
Już. Chodź.
Otóż nagrodę
No, trzymaj kciuki, Paweł.
zwycięzca otrzymuje Koralina Szpulę.
No, kto?
Pani Marta Mleczak.
Marta Mleczak. Dobra. Widzisz, Pawełku, jedziesz do pani Marty Mleczak. Byłeś obiecany jako nagroda razem ze zdjęciem.
High five.
Gratulujemy.